Cóż za czas i co za pora, by pośród ludzi dalej żyć. Pokonana też choroba, wiatr w kosmosie też chce być. Nasz przepiękny świat nie spłonie, w pełni we mnie obaw brak. Ja w media się nie bawiłem, czas więc sprawdzić co i jak.
Właśnie tu wynaleźliśmy własne śmiercionośne dni. AI działa, jak chcieliśmy, wkrótce zawładnie nami. COVID nic nas nie nauczył, w końcu umrzemy i tak. Choć się góry nie roztopią, na ratunek czasu brak. UNT już zapomniane, zaląd zabijania czas. Wróćmy do naszych guziczków, ONZ tym wspiera nas. Tyrani są tu panami, kłamcy przedostają się. Mówiąc wprost, to koniec nas, zagłada wrac, więc na sport czas.
Jestem zgubiony, lecz dziwnie gotowy. Fortuna mych kapsli w stok w końcu wzniesie się. Rozpadu już pora, więc czas amatora, gdy w końcu chcę ruszyć i z bractwem złączyć się.
Czy on znowu wciągał przed klasą?
Ta, to dla niego norma.
Rozpadu już pora, pyszna Nuka-Cola. Dzwoń pod moją kryptę, pod 92. Złe dni są skończone, z przemian rozliczone. Koło się zatacza, ludzkość się zmienia. Rozpadu już pora, królicza nora. Czas groźnych złych blików rozsadzić ziemię tą. Rozpadu już pora, lecz kurtyna spora. Życie jest jak w cyfrowej grze. Wszystko to jest mój dom.
Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału. Na samym wstępie chciałem podziękować Nitroxowi, Kyo, Leo i Adiemu za podanie swoich pięknych głosów do tego pięknego cuda. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich coverów, jak na przykład ten, który aktualnie leci w tle, to dajcie znać. Ja to przepatrzę, zobaczymy, jak wyjdzie. No i co? Dzięki jeszcze raz bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Pa pa! Pa pa!